To jest peeling do twarzy. Jest to gruntowne oczyszczenie połączone ze złuszczeniem martwych komórek. Drobne ziarenka znajdują się w preparatach do, podobnie jak mydła, powodują lekkie pieczenie naskórka. Martwe naskórki ulegają złuszczeniu. Jest to naturalny proces, a składniki preparatów, drobne ziarenka po prostu przyspieszają ten proces. Skóra sucha o drobnych porach po takim zabiegu może stać napięta, podrażniona i zaczerwieniona. Mogą pojawić się zaczerwienione plamy. Zrezygnuj z produktów, które zbyt mocno i intensywnie ściera naskórek. Jeżeli masz cerę tłustą o rozszerzonych, upiększysz swoją cerę, stosując peelingi raz w tygodniu. Peeling działa pobudzająco na cerę bladą i zszarzałą. Z reguły taka cera jest gorzej ukrwiona. Przeważnie gruba warstwa zrogowaciałych komórek naskórka zostaje usunięta i skóra nabiera zdrowej, różowej barwy. Jeżeli wykonasz peeling wiosną, użyjesz do tego delikatnego preparatu, ożywi skórę po zimowym okresie rozleniwienia. Skóra będzie wyraźnie gładsza, delikatniejsza i bardziej elastyczna. Obserwuj mnie po więcej.